Głos attaché olimpijskiego polskiej ekipy w Nagano, pana Masachiro Taguchiego, z którym połączyliśmy się telefonicznie. Posłuchajmy, co przekazał w korespondencji.
Przygotowanie jest w końcowej etapie. Myślę, że wszystko według planu. Wszystko jest bardzo ładnie zrobione. Wioska olimpijska jest bardzo ładnie zrobiona już. siódmego stycznia będzie otwarcie Centrum Akredytacji, Centrum Prasy i Centrum Telewizji. Czyli powoli różne obiekty zaczynają funkcjonować. Do Nagano ma przyjeżdżać trzy tysiące dwieście uczestników i e, towarzyszących, około siedemdziesięciu krajów. E, To jest więcej niż Lillehammer. Oprócz tego przewidujemy pięćset dwadzieścia tysięcy e, widzów. Wprowadzone zostały różne rozwiązania techniczne. Na przykład już na lotnisku można otrzymać akredytację. Jest Navigator System. To jest mały komputer z ekranem połączony do telefonu, telefonu komórkowego i na ekranie można zobaczyć, gdzie jest tłok, którędy trzeba iść do obiektu, ile minut pieszo i tak dalej. Nie niepokoimy się na pogodę. W tym roku bardzo ciepło i nie wiadomo, czy w lutym będzie śnieg, czy nie. W tej chwili w niektórych obiektach widać trochę śniegu, ale na razie bardzo mało. Rozmawiałem z organizatorami w Nagano i mówią, że oni w ogóle nie martwią się, dlatego że można z armatami robić sztuczne śniegi. W tym w ogóle nie ma problemu. My, Japończycy, życzymy wszystkich dużo sukcesów w olimpiadzie w Nagano. Po japońsku się mówi minasan ganbatte kudasai.
Jak Państwo mieli okazję się przekonać, pan Taguchi świetnie mówi po polsku, choć jest rodowitym Japończykiem.